Przed tobą pytanie za 20
Ej, ktoś mi wszedł chyba do chaty. Ktoś mi wszedł chyba do chaty. Bo ja nie zamknąłem mieszkania. Jakiś pierdolnięty typ chyba. Poważnie wam gadam. Ktoś normalnie spierdalał z tego. Z klatką schodową. Normalnie pociągnął, bo dziewczyna wychodziła ostatnia, ja nie zamknąłem drzwi za nią. I normalnie ktoś pociągnął za klamkę. Zamknąłem drzwi. Jakiś kurwa przypierdolony typ. No kurwa już naprawdę bezczelność level kurwa 9000.
tysięcy. Oto ono. Kto nie zginie, dopóki las nie podejdzie
Jeszcze 4 lata temu bym się chyba zesrał, jakby mi ktoś chciał wejść, nie? No a ty teraz bym napierdalał już.
pod mury jego zamku. Cztery możliwości. Macbeth, Hamlet, Ryszard III, Król Lear. Czy na Wydziale Lingwistyki są też zajęcia z literatury?
Dzięki księciu za donata, piona.
Są, a na drugim roku studiów są.
Mhm.
Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi definitywnie.